Moja? Rzut, strzelaj! Jest, jest, jest!
Jest, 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 jest! Witamy ponownie na naszym kanale. Kolejny odcinek FIFA, nowy sezon, nowy zespół, czyli Ajax. Wita was Marcinozo.
I Herodinho.
Jedziemy z koksem. Ajaxem zaczynamy, zmieniliśmy z Meksyku, no, ponieważ jakaś różnorodność, żeby była. Mi się tak wydaje.
Dobra. Ja mam niebieskie.
Dobrze, ja jak zwykle czerwone. Dobra. O, nieźle, nieźle.
Pięknie!
Aj!
Ale wrzutę z kąską zrobił. Kurde, szkoda.
Gramy taktyką cztery trzy trzy z defensywnym pomocnikiem. Standardową jaka jest w Ajaxie. Ładnie, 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 ładnie. Wchodzi w środek.
Na dół! Ja, ja!
Kurwa.
Na dół. Dobrze, pięknie.
Spalone.
Aj.
Ciśnij go, ciśnij go.
Nie udało się. Ja, ja! Bierz go tam, bierz go tam!
No zobacz go, no zobacz. Ja.
Kurde, no. No nie szło go powstrzymać. No ja pierniczę.
Cagliari. No zobacz jak sobie...
Ja...
On powinien na środku grać, wiesz? Ten Sigurdsson, czy jak on tam ma. On jest wysoki. Na skrzydło się nie nadaje.
Lecisz. Aj. Kurde.
Nasza, nasza.
Moja? Rzut, strzelaj! Jest, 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 nie!
Jest, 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 jest! Ja!
Kurde. No nie wierzę, że to nie wpadło.
Aj.
O ja pierniczę. Kurde, dobrze atakuje. Albo on taki dobry, albo my mamy słabą obronę.
Świetnie.
Lecisz.
Ja.
Kurde. Ogólnie dobrze się gra, tylko nie mieliśmy szczęścia.
No co jest, co jest?
Kurwa.
To co to było? Górna.
Ale kurdupel tutaj, Bożan.
Aj.
Jesteś kurduplem.
No, za wysoki to nie jest.
Jesteś kurduplem. Mówię, on go trzeba na skrzydło, tak jak...
Do bramkarza.
Nie!
<laughs> Wyjazd.
<laughs> Mam uraz, mam uraz do bramkarza.
Dobra, na dole. Tak jest.
Cofnij.
Pięknie. Do góry.
Kurde.
Aj, jeszcze raz. Lecisz.
Super.
Cofnij. Pięknie. I wrzuta.
Ja pie... Kur... Ja! Ja!
Ja, ja.
<laughs> Co to było?
Ale to by był fuks.
Bramkarz, bramkarz.
Ludzik.
Ja pierdolę, ja pierdolę.
Ja, no co to było? Co to było?
Nie idź tym, nie idź! Krygo! Wyjazd.
Wyjazd. Ale teraz trochę szczęścia mieliśmy. Tak jest, dawaj piłeczkę nasza.
Aj, za szybko, troszkę mogłem poczekać.
Nie, nie, nie.
Jest!
Jo! <laughs> Jo, co to było?
No co to było? Czemu mój kopnął?
Jo.
Chciał strzelać to? Super.
Pięknie, twoja. Dobry jest na skrzydle ten. E. Bożan nie ma siły na przepychania się. Kurde. Ja! Do góry. Dzięki.
Aj, z palonem tam łaziłem, kurde.
Lecisz? <laughs> Ale jak? Nie zwracałeś uwagi, kim biegasz. Pięknie, główka. Twoja. Na dół? Tak jest.
Ja!
Kurde. Jest twoja!
Ja!
Ja! Mogłem strzelać.
Kurde, no! Jedziemy, jedziemy z koksem. Przegrywamy.
Pięknie go pressingiem trzymamy. Twoja!
Super!
Jest! Strzelaj! Ja, strzelaj!
Strzel! No kurwa, co on robi?
Ja, kurde.
Co on robi?
Musimy to strzelić. W końcu.
Musimy w...
Ja! Na dół. Ja.
Jaki fuks?
Tak jest.
Jest!
Tak jest, brawo, brawo.
Jest! Jest! Strzel!
Ja.
Strzel! Jest!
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 Jest, jest.
Jest! Jest! <laughs>
Myślałem, że trafi w boczną siatkę. Jest, brawo. Pressing się opłacił.
Dobra, spokój teraz. Jest remis. Tak jest.
O!
Ej, faul! Skur...
Ja!
Na dół?
Ja pierdolę!
Ale nie tak na dół.
Ja!
Jest! Wyjazd, wyjazd! Rób coś tam, nie wiem. Ja!
Co to było? I karny będzie. Nie.
Faul dla nas.
Co?
Pokaż mi to, bo nie wierzę. Co ty tu mu zrobiłeś? Nic.
<laughs> Ugryzł go w nogę, widziałeś?
Nie. Nie, no przecież...
Ja bronię.
Ty. W prawo, w prawo, w prawo.
Kurwa, w lewo było.
<laughs>
Czemu cię słuchałem? Ja pierdolę.
Nie, ale to była parodia. Przecież tam mu nic nie zrobiłeś.
<laughs> Mówię, ugryzł go w nogę. No nie.
Daj, no, do ataku. Zaznaczam na atak. Górna. Pięknie, pięknie.
Ja. Nie weszła.
Aj.
Ale dobrze było, super.
Ale... Twoja.
Jak on się mulił. Jest nasza.
Rzuta, twoja.
Ja!
Ja.
Widziałeś to?
Co on chciał zrobić, te zapiruety? Tak jest, brawo. Spokoju trochę na dół.
Ja pierdolę.
Mm, mm. Patrz, co się dzieje.
A dałem dupy, ja pierdolę.
Aj. Aj, to już mam przesrane. Miałeś dać na dół, a nie gdzieś tam w środek. Kur...
Kurwa.
Kurde, no. Głupia znowu strata. Masz tam na atak wstawione?
Miałem. Mhm.
Kurde, no, to był bez.
Dobra, jedziemy. Tego wysokiego na środek ustawiłem.
Do góry! Na dół?
Może się go opłaci tam stawić?
Ja! Uderz!
Ja!
Ja!
No kurde, no to był bezsens.
Do góry. Jo, co ten zrobił?
<laughs> Karate Kid. Mm. Ach to tu, kurde, nie zauważyłem go. <gasps>
Ja.
Ja.
Ho.
O. Oh. Ale nas atakuje, nasi nie mają coś siły już grać.
A w ogóle w obronie nikogo nie ma. No, mamy atak ustawiony.
No. Coś trzeba z tym zrobić. Albo atakujemy. Leć, leć, leć. Lecisz. Dawaj.
Kurde, ja!
Jakie pudło! Jakie pudło! Ale pięknie uderzył i kurde nie trafił. Kurde, to była piękna akcja.
No jak my takich nie będziemy wykorzystywać, to będziemy przegrywać.
No niestety. Dawaj, górna!
No co ten ja pierdzielę.
Pięknie. Jaj.
Ja.
Co słabą obronę mamy. Jak to tam jeszcze?
Jaki fuks.
Lecisz. Ale on jest wolny. Jaki on jest wolny, jeszcze źle podał.
Kurde.
Kurde, przytrzymał mnie.
Super.
Lecisz. Aj, szkoda. Mocno. Za mocno.
I do środka. Ja!
Idzie sam, sam, sam.
Zapamiętał to. Jak mnie tu w las?
Nie tak.
Dobrze, no kurde, nie możemy tracić piłki.
No, ale jak tak w polu karnym stracimy.
No ale już i tak mamy, wiesz co. Do tyłu.
No jo, no ale trzeba atakować, nie tracić głupie piłki.
Do góry, do góry! Aj.
Lecisz, lecisz. Górna. Aj, spoko.
Aj, wyczaju. No co to obrona robi? Wyjazd.
Ja... Wyjazd no!
Do bramkarza. Dobrze, dobrze. Do przodu. Aj, szkoda, kurde, szkoda.
Kurde.
Ładnie się wysuwał. Kurde, no. Tamta kurde bramka głupia. Aj.
Do środka, tak jest. No kurde.
Jak on to przyjął. Tak jest, brawo.
No gdzie spalony?
Przecież tam spalonego nie było.
Mm.
O długości penisa. Ja.
A jeszcze coś muszą zmienić?
To ty czy on?
No. Czy oni? O jeny, jeny.
Na czas gra.
Noż...
Nie no, zobacz.
<laughs>
Ja, wyjazd. No patrz, no patrz. Na dół.
No zobacz, gdzie stoi!
No to co robisz?
Kurde, pad mi się wyłączył. <laughs>
Ja pierdolę.
Nie, no.
Grasz?
Kurde, bateria mi siada. Mryga mi.
Kabel, szybko, szybko.
<laughs> Nie ma kabla.
No, masz baterię?
Baterię mam.
Ja, po co ja biegam na speedzie?
Ładnie.
Ja, pięknie do góry, tak jest. Idziesz, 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 no.
No znowu spalonego widział. No zobacz, nie było spalonego. <laughs> Aj.
Leć do niego. Jo, jo, tak na pewno.
Nie, wysoki pressing.
Ja. Ja, no pomóż mi tu.
Znowu padsiad, ja pierdolę.
No ty, nie wygłupiaj się.
Dobra, baterię zmieniam.
No nie teraz! Ja pierdolę. To już mam przesrane ten mecz. To już nie ma sensu, cztery minuty.
Ja, nie ma sensu, to już zapomnij.
Co? Gramy, gramy, jedziemy.
To już jest za późno. Cztery minuty już w dupie poszły.
No kurde, a co miałem zrobić? Ja, ja!
No nie chcę uderzyć, nie chciał uderzyć.
Kurde, ale pad był naładowany przed rozgrywką.
No to co miałeś?
Ja pierdolę.
Ja. Beznadziejny mecz.
Kurwa, przez pad.
Beznadziejne, no to było beznadziejne totalnie. Nie, że głupie bramki stracone, to jeszcze komplikacje na końcu.
No, zdarza się. O, ładnie. Zero punktów.
Oby następny był lepszy.
Tak jest. No i będzie. Na sto procent będzie, zobaczycie. A na dzisiaj kończymy. Musimy to przemyśleć. Na razie, trzymajcie się.
Cześć.